Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik makijażowy z wykorzystaniem kosmetyków, które zakupiłam na promocji w Rossmannie. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, komentowania. Na każdy komentarz odpowiadam. A tymczasem zapraszam na filmik. Paletka od Eveline Sparkle, ona się nazywa. Ona ma takie piękne drobiny w sobie. Jest jeszcze zafoliowana i póki co nie chcę jej otwierać, no bo mam tyle palet innych, że... No i na promocji kupiłam ją za 35 z czymś. Kiedy indziej nią zrobię makijaż. Dzisiaj zrobię tą paletką. To jest paletka od Maybelline The Blushed Nudes. To są kolorki takie satynowo-perłowe, a kolorki wyglądają tak. One są bardzo miękkie, te cienie. Kupiłam sobie od Eveline zestaw róży. To jest 4 w 1 Blush Sensation. Paleta róży do modelowania twarzy 4 w 1. Bardzo fajna. Ja już widziałam na innych kanałach, dlatego postanowiłam sobie ją kupić. Tak wygląda. Na pewno użyję. Wibo, pomada do brwi. Tym razem kupiłam tą jaśniejszą. To jest takie serum z Wibo. To się nazywa Unicorn Tears, czyli do twarzy takie serum. Odżywczy primer i serum do twarzy 2 w 1. To wygląda tak. I oczywiście kupiłam sobie podkład ten jeszcze Bielendy. Wzięłam sobie jedyneczkę, czyli odcień naturalny. No i drugi podkład to jest Max Factor Radiant Lift. Ja mam w odcieniu 40 Light Ivory. On ma SPF 30 w sobie. Korektor Loreal Infallible. Ja wzięłam w odcieniu 323. Oczywiście tą moją maskarę Volume Drama od Wibo. Mam jeszcze żel do brwi od Eveline. To jest jakaś nowa seria Brow and Go 01 Light. No i mam jeszcze konturówkę z Bell. To jest numerek 02. Taki ładny nudziakowy kolorek. Tak wygląda. No i mam jeszcze trzy szminki od Eveline. Dwie to są tej serii Lip Cream 03 Cream Nude.
05 Lovely Nude Rose. No i mam jeszcze jedną pomadeczkę. To jest nowa seria też. Oh My Kiss. I to są pomadki z balsamem. Numerek 08. Bardzo ładna, taki ładny nudziakowy kolor. Lista kosmetyków, które dzisiaj użyję, będzie oczywiście wszystko w opisie. Oczywiście Bell mineralny korektor. Ja mam ten chyba najjaśniejszy kolorek. Taką kuleczką nałożę sobie jeden z cieni. I myślę, że będzie to ten ostatni cień, taki brązowo. On na pędzlu jest zupełnie ciemny, a tutaj w paletce nie wygląda na taki. To jest taki brąz i to dosyć taki czekoladowy. Płaskim takim języczkiem nałożę cień ten pierwszy. I użyję sobie z tej paletki Makeup Revolution, to jest Passion of Color. Tego cienia, on jest taki różowawy trochę i on tak wygląda, jest taki bardzo ładny, błyszczący. A daje taki efekt, taki blask ten. I po prostu zrobię takie przejście na powiece i rozblenduję to wszystko. No i teraz nakładam ten primer od Wibo. I teraz tutaj na czoło. Właśnie nie wiem, jak to jest w stosunku do różnych baz. Ja mam bazę od Bielendy, tą perełkową taką, Nude Base, i ona na przykład bardzo ładnie wygładza właśnie czy pory. Natomiast nie wiem, czy na to jeszcze bazę, że tak powiem, dodawać. Muszę spróbować. No takie póki co to nawilżające. Tym korektorem z L'Oreala zasłonię sobie te moje przebarwienia. I tak sobie delikatnie to wklepię.
Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zastanawiałam się nad tym, co kupić, co wybrać. Wydałam dużo pieniędzy na te wszystkie kosmetyki. Miałam dużą zagwozdkę. Dlaczego? Dlatego, że dla mnie na przykład 200 zł to jest lekarstwa i to jest tylko część leków na miesiąc. 200 zł to jest właściwie leki tylko kardiologiczne, więc no dla mnie to jest dużo. Dobrze, to teraz podkład Radiant Lift. Wykładam sobie pompeczkę, ale taką no bardzo miłą ma konsystencję ten podkład. No i pomyślałam sobie właśnie, że ten będzie chyba dla mnie najlepszy, ale teraz widzę, że jest bardzo jasny. Podkład ogólnie ładnie, ładnie się blenduje. Pierwsze wrażenie jest bardzo fajne. To teraz mogę sobie zrobić brwi. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że na tej promocji właśnie te szminki od Eveline to były tak umazane. Wszystkie były wymacane do tego. Ja tam udało mi się wziąć jakieś takie z dalszych miejsc. Wybrałam takie, że widać było, że po prostu jeszcze nie ruszane są, bo tak wybrudzić wszystko, wyciapać. I to, no, testery były tam, gdzie pomadki, pomadki były tam, gdzie testery. Ja patrzyłam za testerami, ale naprawdę, no trzeba by mieć ze sobą chusteczkę nawilżającą taką i powycierać to wszystko, żeby coś zbadać, bo wzięłam do ręki i mi się przyklejało wszystko. No jak tak można robić? Brwi mam zrobione. Jeszcze je przeciągnę tym nowym żelem od Eveline Brow and Go. Ona taką maciupinką tą szczoteczkę. Także sobie tutaj czeszę troszkę. Także ta maskara jest dużo lepsza od tej mojej starej z Wibo. A do oczu ja oczywiście kreseczki robię kredeczkami. Bell.
To teraz maskara. Maskara Wibo, oczywiście Volume Drama. Ale wcześniej użyję jeszcze sobie tej odżywki z Eveline 8 w 1. I nie widzę jakiegoś tam spektakularnego efektu. No ale używam pod maskarę. I to używam tak, żeby ona właśnie nie zaschła, bo jak zaschnie, to ona jest taka sztywna, taka te rzęsy już się źle malują, więc muszę, póki ona jest jeszcze nie zastygnięta, to muszę ją pociągnąć maskarą i to będzie na tyle. Już ta maskara coś mi tak zgęstniała właśnie przez tą odżywkę. Nie katuję tych moich rzęs zalotką, daję im odpocząć, zregenerować się. No i ta maskara właśnie, ona trochę unosi te rzęsy do góry. Już nie są takie opadające w dół. Zrobione mam oko, więc teraz lecimy z bronzerem. Jest Beach Cruiser od Wibo. Ocieplę sobie twarz. Na czole troszkę. Przy tak bladym <laughs> podkładzie to jednak ten bronzer wychodzi ciemny. No i Wibo ma to do siebie, że on ma taki lekki blask. Bronzera wystarczy. Teraz jeszcze to wszystko sobie porozcieram tym dużym pędzlem. I teraz przechodzimy do różów. Ja może użyję sobie tego brzoskwiniowego bardziej. Dosłownie tak ociupinkę na pędzelek. Błyszczy się, tak. <laughs> Teraz jeszcze to rozblenduję wszystko.
A jeśli chodzi o usta, to mam pomadki od Eveline Lip Cream. Cream Nude wykorzystam sobie. I oczywiście najpierw obrysuję sobie usta konturówką od Bell. No i teraz ta szmineczka. Ładny kolorek. One mają takie precyzyjne te aplikatorki, że można bez konturówki. I tak to się właśnie prezentuje. I jeszcze jedno. Kupiłam jeszcze sobie tą mgiełkę taką utrwalającą, bo to jest i primer, i rozświetlacz do efektu gold, czyli Golden Glow Skin. Ale ja użyję tej swojej pink. To jest do efektu Baby Doll Skin, tylko muszę go oczywiście wstrząsnąć. Muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo przyjemne. Muszę Wam powiedzieć, że jak nakręcałam ten film, to no wyglądało to tragicznie. Podkład za jasny, bronzer za ciemny, a też w świetle dziennym patrzę, że w ogóle nie ma takiej tragedii. Wcale podkład nie jest taki jasny, jakby się wydawało właśnie na filmie. Wcale. On akurat będzie pasował mi właśnie na zimę, bo ja raczej należę do bladych osób. W świetle dziennym wygląda to zupełnie inaczej. I muszę powiedzieć, że naprawdę no, w tej mojej lampie to tak wyglądało strasznie przesadzone wszystko. A tu wcale się okazuje, że podkład bardzo ładnie się trzyma. On zastyga, więc to jest to, co ja lubię. Ja mam wieczny katar, więc zawsze chusteczka w użyciu, ale szczególnie jak są takie jesienne, zimowe dni. Także on mi się na pewno sprawdzi. Wszystko bardzo ładnie się utrzymuje. Już kilka godzin minęło od momentu nagrywania, także naprawdę jestem w szoku. To wszystko, co chciałam powiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie.